Jeszcze chwila. Gwizdek. Mateusz Mazurek. I gol!
I 0! Myszkowianie wychodzą na prowadzenie. Świetnie! Mateusz Mazurek. Unia Rędziny, MKS Myszków 0-1. Piłkę w środku boiska i ruszamy z kontrą.
Znowu Jaworski.
Świetne podanie!
Świetne podanie!
Krzysiek Małolepszy sam na sam, oko w oko.
Mija bramkarza i do pustej bramki!
I 2-0!
2-0!
Świetnie! To, co przed chwilą nie udało się Krzyśkowi. Poczekaliśmy dosłownie minutę, dwie. Świetne prostopadłe podanie. Krzysiek wychodzi sam na sam i podwyższa wynik na 2-0.
Akcja
Piotrek Andrzejewski.
To niebezpieczna sytuacja w polu karnym Unia i to musi zakończyć bramką!
Kolejna. Piotrek Andrzejewski zdobywa kontaktowego gola dla Unii. Wsadził nogę a tymczasem Krzysiek Małolepszy.
Ale teraz mało lepszy.
Jakub Matyja!
I to jest Jakub Matyja, proszę Państwa. Świetny strzał Kuby.
86. minuta. Jakub Matyja podwyższa prowadzenie Myszkowa na 3-1.